Tomasza Hajta.
No przede wszystkim gratulacje to dla trenera Bełchatowa za to, że w pierwszej połowie naprawdę zagrali koncertowo. Pogubiliśmy się. Zrobiliśmy w przerwie jakieś korekty. W tej drugiej połowie ta gra lepiej wyglądała, już trochę utrzymywaliśmy się przy piłce. Dochodziliśmy do jakichś sytuacji. Fajnie też dzisiaj, że na wysokim poziomie stało sędziowanie. Trzeba stawiać na takich młodych sędziów, bo ja cały czas będę uważał, że wszędzie są zmiany nieuniknione i nawet to dzisiaj stało na wysokim poziomie, także naprawdę chyba pierwszy raz w tej rundzie byłem tak spokojny, co chodzi o rolę sędziego, zaś wracając do meczu rozmawiałem tu z trenerem Bełchatowa i powiedziałem tak, żal, że będą kończyć za niego tacy piłkarze grać w piłkę jak Marcin Żewłakow. Nie wiem, od kogo te młode chłopaki u nas w Ekstraklasie naszej będą się uczyli, bo powiem, że praktycznie ten jeden zawodnik rozłożył nas na łopatki. No, po prostu jego mądrość w grze jako podwieszony, gdzie nigdy na takiej pozycji nie grał, napastnik, rozegranie, utrzymanie się, wygranie głowy, to jego doświadczenie było dzisiaj nieocenione dla drużyny Bełchatowa i tak jak mówię, no, szkoda, że tacy zawodnicy za niedługo będą kończyli grać, bo no nie widzę następców, żeby tak szybko wchodzili na nasze boiska z takimi umiejętnościami i z takim podejściem, jak mają właśnie te stare roczniki, można powiedzieć, tych dinozaurów naszej ekstraklasy. I tutaj wielki lob dla Marcina, bo tak jak dzisiaj zagrał mecz, to w takiej dyspozycji, powiem szczerze, chciałbym mieć zawodnika w całym sezonie w mojej drużynie. Zaś boli mnie na pewno to, że po raz kolejny, mimo to, że wszyscy mnie o to błagali, żebym ten dres ubrał, że ten dres dzisiaj nie pomógł. Szczególnie pan za mną tak chodził i peplotał mi za plecami dres, dres, dres na wyjazd.
To ja, to ja.
Ubrałem ten dres i co teraz? Se napisałem na kartce, że to dzisiaj powiem. I co teraz? To dres wygrał z Wisłą, czy wygrały umiejętności?
Tutaj mam panowie
No tak chciałem tylko udowodnić, bo mam 4 garnitury w aucie.
popiół, panowie mam, posłupuję go popiół.
No, trzeba mieć też poczucie humoru, ale że czasami nie macie się czym zajmować, to musicie też o duperelach popisać i tak w tym wypadku było. Boli mnie na pewno zachowanie nasze w pierwszej połowie, reakcja w drugiej połowie była fajna. To tak żartobliwie, no. Chciałem za wszelką cenę wspólnie z Dźwigałą wygrać dzisiaj ten mecz, udowodnić wszystkim, żeby nie mówili, że nie gramy o nic. Ale weszliśmy tak fatalnie w mecz, że praktycznie korekty powinny być już robione w 20, 25 minucie. Wytrzymałem z tym do przerwy.
Ale czeka nas wiele pracy, nie? Czeka nas wiele pracy, mamy tą drużynę w przebudowie, mamy bardzo młody zespół, bo tak trzeba powiedzieć, w Wiśle, w meczu z Wisłą grała drużyna ze średnią wieku 23,2. Staramy się robić coś nowego. W drugiej połowie naprawdę fajnie to momentami wyglądało, ale było to na pewno dzisiaj za mało na drużynę Bełchatowa, która naprawdę grała zdeterminowana, skoncentrowana, wyprowadzała bardzo groźne kontry i czasami trzeba też po meczu umieć powiedzieć, że ktoś był lepszy i po prostu z honorem przegrać ten mecz. I wydaje mi się, że podnieśliśmy w drugiej połowie rękawice, ale w dzisiejszym dniu nie było nas na pewno stać nawet na remis. Dziękuję.